Taranis, gromowładny pan niebios i krwawego koła. Mit, moc i ofiara na niebie Celtów. Niebo było szare i ciężkie, a powietrze stało nieruchomo, jakby cały świat wstrzymał oddech. I nagle grzmot. Niezwykłe uderzenie pioruna, ale ryk, który przetaczał się przez góry i doliny, zatrzymując serca i wbijając ludzi w ziemię. To nie była tylko burza. To był Taranis. Dla Celtów, którzy czuli duchy w drzewach, rozmawiali z rzekami i czcili każdy kamień, grzmot był czymś więcej niż zjawiskiem, był znakiem, wołaniem, objawieniem. Taranis nie był tylko bogiem burzy. Był samym niebem, surowym, nieprzejednanym i krwiożerczym, ale też sprawiedliwym i świętym. Celtowie, rozproszeni po terenach dzisiejszej Francji, Irlandii, Wielkiej Brytanii, Hiszpanii i Niemiec, tworzyli cywilizację, której nie da się opisać jednym słowem. Ich religia była żywa, przenikała lasy, rzeki, wzgórza. W tej duchowości, pełnej tajemnicy i dzikości, jednym z najważniejszych bogów był właśnie Taranis. Jego imię wywodzi się ze staroeuropejskiego rdzenia oznaczającego grzmot, podobnie jak imiona innych bóstw burzy, co wskazuje na wspólne indoeuropejskie dziedzictwo. Taranis był przedstawiany jako potężny mężczyzna z kołem, symbolem słońca, nieba, ale też wiecznego cyklu życia i śmierci. Koło, często z ośmioma ramionami lub w formie tarczy, bywało wykonane z brązu i noszone przez wojowników lub wieszane na drzewach świętych gajów. Nie było to jednak tylko religijne ozdobnictwo. Koło Taranisa symbolizowało siłę niebios, ich nieprzerwane ruchy, cykliczność burz, świtów, plonów i śmierci. Koło toczyło się jak los, jak nieuchronność boskich wyroków. Bywało też kołem tortury. Niektórzy rzymscy pisarze, jak Lukian, wspominali o ofiarach składanych Taranisowi przez spalenie na kołach żelaznych, co sugeruje brutalną, lecz pełną czci praktykę. W mitologii celtyckiej burza nie była jedynie zjawiskiem atmosferycznym. Była uosobieniem siły, objawieniem boskiej obecności. Grzmot był głosem Boga, błyskawica jego spojrzeniem, a deszcz jego darem lub przekleństwem. W czasach suszy proszono Taranisa o deszcz, a gdy przychodziły powodzie, błagano o łaskę. On nie był łagodnym Bogiem. Był tym, który mógł zniszczyć, aby przywrócić równowagę. Jego energia miała dwa oblicza, niosła zarówno życie, jak i śmierć. Rytuały ku czci Taranisa były głęboko zakorzenione w kulturze druidycznej.
Druidzi, kapłani i pośrednicy między światem ludzi a światem duchów odgrywali kluczową rolę w kontaktach z bogami burzy. Wierzyli, że aby uzyskać łaskę Taranisa, trzeba złożyć odpowiedni dar, ofiarę, która przemówi do jego gniewu lub go uspokoi. Rzymskie źródła, choć często przesadzone lub przesiąknięte propagandą, donoszą o ofiarach z ludzi, spalanych lub rozrywanych na kole. Nie były to jednak tylko barbarzyńskie rytuały. W ich centrum stała myśl, Taranis odpowiadał za równowagę kosmiczną, a więc czasem, by zachować ład, należało coś oddać. Ziemia potrzebowała deszczu, społeczność, pokoju, a niebo swojej ceny. Jednym z najbardziej charakterystycznych i tajemniczych symboli Taranisa, celtyckiego boga burzy, nieba i gromu, było koło, przedstawiane najczęściej jako metalowy pierścień, czasem z promieniami, przypominający tarczę lub słoneczny dysk. Ten niezwykle bogaty symbol niósł w sobie ogromną siłę znaczeniową, nie tylko religijną, ale i filozoficzną i w pełni odzwierciedlał duchowość dawnych Celtów, którzy w przyrodzie widzieli nie chaos, lecz ukrytą strukturę i cykliczny rytm. Koło nie było tylko dodatkiem ikonograficznym. Było esencją Taranisa, jego znakiem i, jak wielu uważa, także kluczem do zrozumienia jego boskiej natury. Słońce i jego cykl dla Celtów, jak dla większości dawnych ludów rolniczych, słońce było podstawą życia. Oświetlało świat, umożliwiało wzrost roślin, wskazywało czas żniw i odpoczynku. Koło Taranisa często utożsamiano z tarczą słoneczną promienistą, gorącą i ożywczą. Niektórzy badacze sugerują, że sam Taranis mógł być pierwotnie bogiem słońca, który z czasem przekształcił się w boga burzy, związek między słońcem a niebem jest bowiem bezpośredni. Promienie słońca, błyskawice i świetliste kręgi widoczne podczas przesileń, wszystko to mogło łączyć się w umyśle Celtów w jeden obraz, Taranisa trzymającego w ręku koło słońce, które nie tylko rozświetlało, ale i osądzało świat. Bieg czasu, koło jako symbol czasu pojawia się w wielu tradycjach, ale w kulturze celtyckiej miało wyjątkowo silną pozycję. Czas nie był dla Celtów liniowy, lecz cykliczny. Dzień rodził się z nocy, lato z zimy, śmierć prowadziła do nowego życia. Koło Taranisa przypominało, że każda chwila przemija, by powrócić w nowej formie. Być może dlatego tak często składano koła w ofierze z brązu, żelaza, czasem złocone, rzucano je do jezior, rzek i bagien. Przekazywano je zatem nie tylko Bogu, ale także nurtowi czasu, w którym ludzkość była tylko jedną chwilą.
Niekończący się cykl życia i śmierci, w kosmologii celtyckiej śmierć nie była końcem, lecz przejściem. Koło Taranisa symbolizowało więc również krąg życia, narodziny, dorastanie, śmierć i odrodzenie. W religijnych rytuałach, szczególnie tych związanych z pogrzebami czy przesileniami, koło mogło służyć jako przypomnienie o boskim porządku, w którym nawet śmierć była konieczna, by świat mógł trwać. Taranis, jako bóg potężny i nieprzewidywalny, czuwał nad tym cyklem, jakby był jego strażnikiem i twórcą jednocześnie. Ogólna harmonia wszechświata dla Celtów, którzy czuli świętość w każdym drzewie, kamieniu i źródle, wszechświat był żywy i ułożony w doskonałą, choć niewidzialną strukturę. Koło było jej wyobrażeniem, jednością przeciwieństw, równowagą pomiędzy siłą a spokojem, chaosem a porządkiem, dniem a nocą. W świątyniach i miejscach kultu odkrywamy kamienne kręgi, kręgi ognia, rytualne koła i krąg taneczny, wszystko to wskazuje na głęboką wiarę w kołową harmonię świata. Taranis, jako bóg gromu, mógł uderzać i niszczyć, ale poprzez swoje koło był także tym, który scalał i utrzymywał porządek świata. Symbolika koła nie skończyła się wraz z upadkiem kultury celtyckiej. Została przetransformowana i rozproszona w różnych europejskich wierzeniach, aureolach świętych, w kolistych mandalach, w kręgach tańca i kultury ludowej. Koło Taranisa, choć zapomniane przez wieki, nadal obraca się w mitologicznej pamięci Europy. I wciąż przypomina o cyklu, w którym burza jest tylko jedną z form światła. Co ciekawe, kult Taranisa nie zniknął wraz z romanizacją Celtów. Wręcz przeciwnie, elementy jego kultu zostały przekształcone i przetrwały w innych formach. Wizerunki boga z kołem i piorunem odnaleziono w galijskich sanktuariach, takich jak Entremont czy Le Châtelet. W niektórych miejscach rzeźbiono go razem z innymi bogami celtyckimi, tworząc triadi, jakby ukazując go jako część większego porządku boskiego, gdzie burza była tylko jedną z sił, ale absolutnie kluczową. Archeolodzy odnaleźli metalowe koła składane w ofierze w wodnych sanktuariach, rzekach, jeziorach, bagnach. W kulturze celtyckiej woda była bramą do zaświatów, a oddanie koła Bogu burzy w głębinach oznaczało pokorę wobec boskiej potęgi. Taranis, choć dziś mniej znany niż Thor, Zeus czy Perun, był jednym z najważniejszych gromowładnych bogów Europy. Wraz z Esusem i Teutatesem tworzył trójcę bóstw najczęściej wspominanych przez Rzymian, co samo w sobie świadczy o jego znaczeniu. W porównaniu z Zeusem, który mimo swej potęgi był często postacią antropomorficzną, Taranis był bardziej pierwotny, bardziej surowy. Z Torem łączyła go miłość do burzy i broni symbolizującej grom.
Z Perunem związki z drzewami, wodą i rytualnym poświęceniem. Wszystkie te bóstwa jednak wskazują na wspólne, pradawne źródło, ludzkie doświadczenie burzy jako świętego, boskiego wydarzenia. Dziś Taranis milczy. Jego koła przestały się toczyć, a święte gaje zostały zniszczone. Ale jego duch nie umarł. Wciąż słychać jego głos w grzmocie, który przetacza się po niebie w letnią noc. Wciąż widać jego siłę w porywistym wietrze, który łamie drzewa. I być może wciąż od nas czegoś oczekuje. Pokory? Pamięci? Ofiary? Jedno jest pewne, Taranis nie był tylko bogiem Celtów. Był uosobieniem siły, której nie można oswoić i której nie wolno zapomnieć.